Siemanko, dzień dobry, witam Was drodzy widzowie serdecznie w kolejnym filmie w Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie chcę Wam podsumować ostatni rok, jaki teraz był, czyli rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Powiem Wam, co się w ubiegłym roku wydarzyło w hodowli. Także można powiedzieć taki skrót najważniejszych informacji. Zapraszam! Dobrze, mamy nowy rok, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dziś jest trzeciego stycznia, bo akurat w ten dzień nagrywam film. A więc co się wydarzyło w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? W roku dwa naturalne lęgi. Jeden udany, drugi nieudany. Pierwszy lęg był przeprowadzony przez tą kurę. Wysiadywała ona głównie jaja perlicze. Wysiadywała wtedy siedem jaj perliczych, bo nie chciałem mieć aż tak dużo perliczek. Z tych siedmiu jaj perliczych byłoby pięć perliczek, ale wykluły się tylko trzy i one nie przeżyły, ponieważ kura je zadziobała. Po prostu je perfidnie zadziobała. Nie wiem dokładnie, czym mogło być to spowodowane, ale przypuszczam, że pisklęta perliczek wydawały inny dźwięk niż po prostu pisklęta kur. Czasami kury przeprowadzają takie eliminacje piskląt, tak jak to bywa po prostu w świecie ptaków. I na przykład może chodzić tutaj o inny dźwięk piskląt, inną barwę i tym podobne. W każdym razie niestety je zadziobała i nic z tego nie było. Wtedy udało mi się tylko uratować białą perliczkę, ale niestety z biegiem czasu ona padła, nie wiem dlaczego. Padła z tego względu, że wypadła poza burtę gniazda, gdzie jaja wysiadywała już inna kura, do której zaraz przejdziemy. Mnie akurat wtedy nie było w domu. Przez dłu-, długi czas, gdy wróciłem, to zastałem widok właśnie perliczki poza burtą gniazda i już wtedy no nie było zbytnio szans na uratowanie jej życia niestety. Trudno, stało się, jak było, tak było, czasu się już nie cofnie i trzeba żyć dalej. Ale szkoda, bardzo szkoda. Drugi lęg, jaki był przeprowadzony, był na początku, podkreślam, na początku, przeprowadzony przez tą kurę.
I z tą kurą była taka historia dość ciekawa, ponieważ raz chciała wysiadywać jaja, raz nie chciała i tak nie mogła się zdecydować w końcu. W końcu stwierdziła, że nie chce wysiadywać jaj i chce wrócić na wybieg do kur. Więc tak też uczyniłem. Dałem ją z powrotem, bo już po prostu było widać i czuć, że po prostu ta kura nie chce wysiadywać jaj i nic z tego nie będzie. Dlatego wróciła tutaj do kur na wybieg, ale miałem jeszcze jedno wyjście ewakuacyjne, jedno koło ratunkowe tak zwane, ponieważ kolejna kura, która przejęła pałeczkę do wysiadywania od tamtej poprzedniej kury, to była właśnie ta kura Ayam Cemani, ta malutka czarna kurka. Wysiadywała ona jaja od kur Silek. Tych jaj było dziesięć i z tych dziesięciu jaj wykluły się tylko, uwaga, trzy pisklęta Silek. Pozostałe jajka okazały się z bukami, a dwa z nich były po prostu mm, do wyklucia, tylko że w nich znajdowały się już martwe pisklęta, czyli jaja były zaziębione. Ponadto z pozostałych jaj, z jaj od moich kur, wykluły się dwa kurczaki, które okazały się być kogutami, więc ogólnie było pięć piskląt. Kurka je spokojnie wychowała, troszczyła się o nie, była nawet agresywna, tak jak to na instynkt macierzyński przystaje, i dała radę, tym bardziej, że pierwszy raz w życiu wysiadywała. Także spisała się jako mamusia. Tutaj właśnie, moi drodzy, jest ta jedna kurka Silka w kolorze rudym, która jako jedyna przeżyła z tych wszystkich silek, ponieważ dwie silki niestety padły w pewnym momencie swojego życia. Też nie wiem dlaczego dokładnie, ale przypuszczam, że chodziło o to, że nie były zaszczepione, ponieważ nie każdy wie, ale kury silki mają słabszą odporność organizmu i są szybciej podatne na różnego rodzaju choroby, wirusy i nie tylko. Dlatego muszą być szczepione, a kury silki szczepi się jako pisklęta, później już nie. Dlatego jeżeli kury silki są niezaszczepione, ale żyją, mają się dobrze, to wystarczą tylko odpowiednie warunki hodowlane i odpowiednia dieta oraz dbanie o stan zdrowia. Na szczęście ta kurka ma się doskonale, jest zdrowa Więc bardzo się cieszę i nie chciałbym jej stracić. Naprawdę. A ten drugi gagatek, młody kogut, który akurat tutaj wyrównywał rachunki z kurą, to jest właśnie bratem tej kurki Silki, którą przed chwilą widzieliście. Jest to rodzeństwo, <clears throat> ponieważ ten kogut wykluł się z jaj od moich kur. Tych kogutów były dwa, ale jeden wyjechał już do innych kurek, dlatego niech tam służy hodowcy. I zobaczcie, jak wyrósł. A teraz czas na króliki. siódmego lipca do wiejskiej zagrody zawitała para królików. Dzisiaj właśnie u nich też posprzątałem, mają świeżą słomę. I tutaj zwłaszcza królica wariuje, ponieważ coś tutaj tworzy w tej słomie. Ale no jak to króliki. Nie ma co tutaj dużo mówić na ich temat, tak naprawdę. Po prostu były, są i będą póki co. Miały być o nich filmy, ale na razie jakoś nie mogę się zabrać za nagrywanie na ich temat. Ja oczywiście mogę jakiś film nagrać, tylko nie wiem, czy wy, drodzy widzowie, chcielibyście tego typu filmy o królikach, bo nie każdego też króliki interesują. Jeśli będziecie chcieli, nie ma problemu, tylko dajcie znać i będziemy nagrywać. W ubiegłym roku zawitały również kurki Rosa, czterdzieści cztery sztuki. Miały wtedy osiem tygodni, a teraz wyrosły, mają się dobrze, znoszą dużo jaj i o to chodzi. Jak się nie mylę, to przyjechały tutaj do wiejskiej zagrody jakoś na początku czerwca lub w połowie czerwca. Jakoś tak. Muszę wspomnieć również o powstaniu tunelu ogrodowego dla kur na wybiegu. Póki co spełnia on swoje funkcje, tylko musiał być on przywiązany tutaj sznurkami do drzew, ponieważ ostatnio jak był silny wiatr, to ten tunel zaczęło po prostu, krótko mówiąc, przestawiać. I gdyby nie ten płot od ogrodzenia, I gdyby nie te dodatkowe zabezpieczenia, to po prostu tunelu już by nie było. Na razie wygląda to jak wygląda, jest jak jest, ale prędzej czy później będziemy musieli właśnie tutaj zrobić takie przymocowania, żeby to już konkretnie przymocować. Oczywiście w ubiegłym roku były nagrywane na kanał różnego rodzaju filmy, między innymi filmy dotyczące sianokosów, składania siana w kubki, były nagrywane również żniwa. Było to niejako urozmaicenie filmów na kanale i takie filmy będą się pojawiać. Pragnę również wspomnieć i zarazem podziękować Wam, widzowie, za Wasz wkład włożony w rozwój kanału, ponieważ gdyby nie Wy, to ten kanał by nie istniał i nie miałby najmniejszego po prostu sensu, ponieważ od początku ubiegłego roku przybyło na kanał dwa tysiące czterysta czterech nowych subskrybentów, za co jeszcze raz ogromnie Wam dziękuję. Natomiast wyświetleń przybyło czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście trzy. Także jeszcze raz naprawdę Wam dziękuję i oby tak dalej, ponieważ chcę, aby ten kanał cały czas się rozwijał i pomagał ludziom w hodowli kur. Ja cały czas też staram się ulepszać swój kanał, swoje filmy poprzez montaż. Może to nawet zauważacie. Wiadomo, też nie jestem jakimś mistrzem i nie wiadomo kim jeszcze, ale staram się jak mogę, aby te filmy były na jak najlepszym poziomie. Po prostu tworzę je tak, jak umiem. Więc co? Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Zostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. A my widzimy się już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Cześć!